Witam wszystkich zgromadzonych na apelu przygotowanym z okazji dziewięćdziesiątej siódmej rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę. Uroczystości poświęconej ojczyźnie i wolności. Spotkanie to jest również bardzo ważnym, ważnym wydarzeniem dla uczniów klas pierwszych. To oni dziś uroczyście i oficjalnie przyjęci zostaną do grona uczniów drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Piotra Firleja w Lubartowie. Do hymnu!
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, uroczystość ślubowania uczniów klas pierwszych na trwałe wpisana jest w tradycję drugiego Liceum Ogólnokształcącego. Jest to bardzo ważna uroczystość i tym bardziej cieszę się, że uczestniczą w niej przedstawiciele rodziców. Witam bardzo serdecznie pana Dariusza Lipskiego, przewodniczącego Rady Rodziców drugiego Liceum. Witam bardzo serdecznie wychowawców uczniów klas pierwszych. Drodzy Państwo, to Państwo przez najbliższe lata będziecie przewodnikami tych młodych, zdolnych, ambitnych, bardzo żywych młodych ludzi. To wyzwanie, trudna praca, ale też mam nadzieję przynosząca ogromną satysfakcję. Życzę Państwu sukcesów, no i właśnie satysfakcji. Witam Państwa bardzo serdecznie.
Przede wszystkim witam Was, drodzy pierwszoklasiści. Przekroczyliście próg naszej szkoły pierwszego września, minęły dwa miesiące i kiedy tak Was obserwuję, to zauważam, że całkiem dobrze się chyba u nas czujecie. Cieszę się bardzo, że przedstawiciele pierwszoklasistów dzisiaj wystąpią w naszej uroczystej akademii. Chłopcy tu pięknie będą nam śpiewać. Cieszę się, że angażujecie się w życie naszej szkoły, że bierzecie udział w różnego rodzaju zajęciach, że jesteście wolontariuszami w Szkolnym Klubie Wolontariusza, że działacie w samorządzie uczniowskim. Część z Was już bierze udział w różnego rodzaju konkursach, a nawet olimpiadach. Jak widzicie, nawet w pierwszej klasie można podejmować takie wyzwania. Mam nadzieję, że dzięki pobytowi w murach naszej szkoły zdobędziecie rzetelną, solidną wiedzę, która pozwoli Wam świetnie zdać egzamin dojrzałości, dostać się na wymarzone studia, zdobyć wymarzone zawody. Mam także nadzieję, że pobyt w murach naszej szkoły będzie dla Was przyjemnością, że tu nawiążecie nowe przyjaźnie, może już one się nawiązały, że tu będziecie rozwijać swoje zainteresowania, zdolności, czego Wam bardzo, bardzo gorąco życzę. Dzisiejsza uroczystość to uroczystość, która odbywa się w przeddzień Narodowego Święta Niepodległości. Moi drodzy, to też do czegoś Was zobowiązuje. Bardzo bym chciała, byście wypowiadając słowa ślubowania robili to z powagą i rozmysłem, aby to nie były dla Was tylko puste słowa. W roku tysiąc dziewięćset osiemnastym Polska po stu dwudziestu trzech latach niewoli wróciła na mapę Europy. Mogliśmy się cieszyć upragnioną wolnością. Wolności Polakom nikt w prezencie nie ofiarował. Tę wolność musieli sobie wywalczyć, a daniną była danina krwi. To, że w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku odzyskaliśmy niepodległość, to nie był ostatni taki moment w trudnej naszej historii, bo przecież w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wybuchła druga wojna światowa i znów Polacy walczyli na wielu frontach. Kiedy wydawało się po podpisaniu pokoju, że ta druga wojna światowa to najstraszniejsza rzecz, która mogła nas spotkać, niestety przed nami jeszcze było pół wieku komunizmu. Dzisiaj, zastanawiając się nad tym, co się zdarzyło, pochylmy głowy przed tymi wszystkimi, którzy ginęli, walcząc o naszą wolność i w czasie niewoli, biorąc udział w licznych powstaniach, i w czasie drugiej wojny światowej, i po drugiej wojnie światowej, kiedy ginęli w stalinowskich więzieniach, kiedy wykonywano na nich wyroki śmierci. Pamiętajmy o tych wszystkich robotnikach, górnikach, którzy też oddawali swoje życie, walcząc o wolność. Mam nadzieję, że dzisiejsze spotkanie będzie dla Was bardzo ważnym przeżyciem, przeżyciem, o którym będziecie pamiętać. Narodowe Święto Niepodległości to także święto bardzo radosne. Dziś przecież żyjemy w wolnym kraju. Mamy prawo brać, brać udział w licznych akademiach, pochodach, uroczystościach, koncertach. I bierzmy udział w tych uroczystościach. Manifestujmy swoją przynależność narodową. Nie wstydźmy się wywieszenia biało-czerwonej flagi. Wolno nam, cieszmy się z tego. Bardzo się cieszę, że właśnie pierwszoklasiści będą mieli okazję złożyć ślubowanie w przeddzień tego ważnego dla nas wszystkich Polaków święta. Dziękuję bardzo i o zabranie głosu poproszę przewodniczącego Rady Rodziców.
Pani dyrektor, pani wicedyrektor, szanowne grono pedagogiczne, kochana młodzieży, a w szczególności wy, pierwszoklasiści. Dzisiejsza akademia należy do ważniejszych uroczystości w roku szkolnym. Dla was na pewno jest to najważniejszy dzień w tej szkole. To właśnie dzisiaj złożycie ślubowanie na sztandar szkoły i od tego momentu będziecie już pełnoprawnymi uczniami tej szkoły. Zapamiętajcie dobrze treść ślubowania. Wypowiadając słowa ślubuję, zobowiązujecie się do przestrzegania pewnych zasad i obowiązków. Do najważniejszych należy nauka, w której pomogą wam wszyscy nauczyciele oraz my, rodzice. Prócz nauki ważna jest dobra atmosfera, za którą odpowiedzialni jesteście wszyscy w jednakowym stopniu. Wierzę, że klasy drugie i trzecie otoczą was opieką i wytyczą wam najlepsze ścieżki, aby ukończyć za trzy lata tą szkołę z bardzo dobrymi wynikami. Dziękuję.